Dlaczego standardy i wysoka jakość środków do dezynfekcji są tak istotne w praktyce medycznej?
Przeprowadziliśmy szereg badań, z których okazało się, że szereg środków i preparatów stosowanych do dezynfekcji rąk nie spełnia podstawowych wymogów. Te wymogi to przepisy prawa, czyli etykieta, ale również wymogi jakościowe i dotyczące spektrum działania bójczego. Na tej podstawie my wyciągnęliśmy taki wniosek, że stosowanie tych produktów naraża nas na z jednej strony schorzenia, którym możemy ulec, zakażenia, ale również naraża nas w kontekście nieprawidłowego działania tych produktów. I jeszcze trzeci aspekt to jest aspekt stosowania, że przez fakt, że stosujemy niewłaściwe produkty, często unikamy dezynfekcji rąk, żeby temu zapobiec. I to jest powód, dla którego my razem z Naczelną Radą Pielęgniarek i, i Położnych chcemy edukować szeroko rozumiane społeczeństwo.